Mam dość całego tego gamingu, zajmę się uprawą ryżu. Ostatnio miałam okazję wreszcie nadrobić grę, którą jakiś czas temu odpakowywałam na kanale, edycję taką specjalną, kolekcjonerską Sakuna Rice and Ruin. I wreszcie zasiadłam do zagrania w ten tytuł, ukończyłam go i powracam z recenzją. A mój pierwszy wniosek jest taki, że Sakuna to gra, która pozwoliła mi zupełnie na nowo spojrzeć na symulatory farmienia. Jedno wam powiem, twórcy gry dokładnie wiedzieli, jak mnie skusić do zagrania. Dali na okładkę uroczą japońską boginię, no i przyznaję, dałam się. Producentem tej gry jest firma Edelweiss, która nie zasłynęła być może do tej pory wielce rozpoznawalnymi tytułami, ale ponieważ jestem bezsilna wobec japońskich motywów w grach, to musiałam zagrać. Akcja gry jest osadzona w fantastycznej wersji średniowiecznej Japonii. Główna bohaterka gry to Sakuna, która daje nam się poznać jako nieco rozbestwiona mała bogini plonów, która za karę zostaje wysłana na wyspę wraz z piątką ludzi, takich zwykłych, śmiertelnych ludzi. Nie jest zbytnio zachwycona tą perspektywą więzienia na jałowej ziemi, na której musi uprawiać ryż, aby utrzymać towarzyszących jej człowieków, ale bierze motykę i rusza do walki. Do walki na zmianę z chwastami lub zwierzętami zamieszkującymi wyspę. Pod względem mechaniki rozgrywki Sakuna of Rice and Ruin jest niesamowitą wręcz hybrydą łączącą elementy kilku gatunków. Najwięcej czasu zajmie nam latanie z motyką po różnorodnych, a jednak po jakimś czasie bardzo podobnych do siebie mapach, na których zbieramy zasoby i walczymy z miejscową fauną. Wykonujemy w ten sposób kolejne questy, które popychają nam fabułę do przodu i pozwalają powoli poznać naszych towarzyszy niedoli. Poza narzędziami rolniczymi Sakuna dysponuje także magicznym szalem, dzięki któremu może przeskakiwać nad przeszkodami i wrogami oraz tworzyć bardzo efektowne kombosy, które wyeliminują wroga. W trakcie walki zbieramy minerały, rośliny, przyprawy i mięso, które przyda nam się po powrocie do naszej bazy w górach, gdzie czeka piątka naszych pozostałych bohaterów. Wprawdzie piątka naszych pozostałych bohaterów nie jest grywalnymi postaciami, ale możemy także ich zaprząc do pracy. Na szczęście nie będą to zajęcia specjalnie trudne. Polega to na prostym wysyłaniu naszych postaci na wyspę, aby przynieśli coś na stół, upolowali jakieś mięsko albo na przykład zebrali jakieś rośliny. W tej kwestii nasi pozostali bohaterowie jakoś specjalnie się od siebie nie różnią, ale mamy do dyspozycji podstarzałego prawie samuraja, nieco zakreconą w temacie Boga niebieskooką brankę zza morza, dwójkę dzieci i niemowlaka. Tak więc jest opcja wysłania nawet 5 postaci i w sumie jest to spoko opcja, ale zawsze miałam nieco małe opory przed wysyłaniem niemowlaka na misję do lasu. Jednocześnie wraz z powrotem do bazy gra zmienia się w symulator życia na farmie, niemal w sensie dosłownym. Rozmawiamy z naszymi towarzyszami, komponujemy im posiłki, tworzymy lepsze uzbrojenie i ubiór, który nadaje się na różne pory roku oraz co najważniejsze, uprawiamy ryż.
Ale wcale nie jest to prosta uprawa, która polega na prostym kliknij tutaj, aby powstał ryż. Oj, co to, to, to nie. Proces produkcji ryży został rozłożony na poszczególne etapy i rozrasta się wraz z postępem trwania gry. Trzeba dbać o nawóz, nawodnienie pola, moment sadzenia, sposób odkładania sadzonek, wyrywanie chwastów, koszenie i odpowiednie wysuszenie ryżu, obranie, posegregowanie i pozyskanie jak największego ryżu, który ucieszy podniebienia nie tylko nasze, ale w późniejszym etapie nawet samych bogów. Wbrew temu niezwykle rozbudowanemu opisowi nie zajmuje to wcale dużo czasu, a przyznam, że jest bardzo uzależniające. Można te czynności oddać swoim towarzyszom do wykonania, ale wpłynie to na finalną jakość, a ja polubiłam to zajęcie na tyle, że w sumie nie chciałam go oddawać. Chciałam zostać perfekcyjną boginią ryżu. To brzmi tak źle. Poznawanie nowych technik rolniczych przeplata się wraz z poznawaniem nowych technik walki, a fabuła płynie do przodu. I myli się ten, kto może uważać, że w tego typu grze nie da się upchnąć ciekawej fabuły. Opowieść Sakunie jest naprawdę bardzo interesująca i aż czasem złościłam się na przestoje spowodowane wymuszonym farmieniem. Codziennie, kiedy Sakuna zasiada do kolacji z piątką swoich towarzyszy, pojawiają się krótkie rozmowy, które pozwalają nam poznać naszych przyjaciół i lepiej się z nimi zżyć. Świetnie też oddano powolną przemianę Sakuny z bardzo rozwydrzonej małej istoty do dojrzałej i odpowiedzialnej bogini plonów. Gra potrafi nawet na swój sposób odpowiadać na pytania, które dosłownie cisną nam się w pewnym momencie na usta, ponieważ pory roku mkną tam bardzo szybko i w pewnym momencie zaczęłam się zastanawiać, jak to jest, że mój niemowlęcy towarzysz nie rośnie, a dzieci pozostają dziećmi pomimo upływu lat, i jaki jest faktyczny stan ich na moment obecny. Czy żyją, czy nie żyją, bo skoro mieszkają w boskiej krainie, to czy umarli, czy jednak nie? I dokładnie w tym momencie, kiedy ja zaczęłam się nad tym zastanawiać, moja drużyna miała konwersację na ten temat, więc warto zdecydowanie słuchać tych rozmów, które odbywają się w trakcie kolacji, ponieważ one są w stanie odpowiedzieć na wiele waszych pytań, które mogą pojawić się po drodze. Dodatkowo scenariusz ku mojej oczywiście niezwykłej uciesze pełnymi garściami czerpie z folkloru kraju kwitnącej wiśni. Są potwory i mity, które łatwo połączyć ze znanymi nam już z Japonii opowieściami, ale nie tylko japońskimi, bo wśród towarzyszy niedoli mamy jedną ewidentnie europejską przedstawicielkę, która najprawdopodobniej jest zakonnicą z Niemiec. Chociaż nikt w trakcie całej gry tego bezpośrednio nam nie mówi, ale łatwo się tego domyślić w momencie, kiedy twoja bohaterka nieustannie mówi o miłości do Boga i piwa z lokalnej krainy, z której pochodzi. Taki tam smaczek. Kiedy tak grałam w Sakunę, zrozumiałam, że ta gra to kameleon. Wydaje się prostym, bezmyślnym klikaczem, w którym po prostu będziemy powtarzać pewne czynności.
Do momentu, w którym nie zaczynamy rozumieć, że jest tu tak dużo warstw, że aż boli. Momentami dosłownie. Boli, bo wiele rzeczy i drobiazgów nie jest zbyt mocno tłumaczone, przez to może się zdarzyć, że odkryjecie pewne aspekty gry dopiero w jej połowie. Bardzo niefortunnie według mnie na przykład skonstruowany jest rozwój broni, która nie rozwija się sama, ale musimy jej pomóc. Tak samo ważne, jak się okazuje, są tu pory roku i dbanie o zmianę garderoby, bo wtedy zmieniają się nam możliwości i statystyki w walce oraz chociażby takie drobiazgi jak fakt, że pewne surowce występują na pewnych mapach tylko w określonych porach roku. Tak samo sama walka zmienia swoje oblicze w nocy, kiedy nasi przeciwnicy potrafią być kilka, a nawet kilkanaście razy bardziej odporni na nasze ciosy. I jak się z czasem okazuje, tych drobiazgów jest naprawdę bardzo dużo i niestety gra za bardzo nie pomaga nam, jeżeli akurat rozproszyliśmy się w trakcie słuchania, kiedy ktoś o tym wspomniał raz na początku gry. Innym znaczącym minusem jest tutaj farming, a raczej długi grind. Ponieważ jedzenie się psuje, trzeba dbać o zdobywanie coraz to nowych zasobów, tak samo jak o rozwijanie broni, uprawę i kolejne questy, które wymagają odpowiednich składników, co zmusza nas do biegania raz po raz po tych samych mapach i tłuczenia pewnych przeciwników bez końca, tylko po to, aby wypadł z nich ten upragniony 20. kamyczek, który pozwoli nam ukończyć quest. Dodatkowo postęp gry jest niestety sztucznie wydłużany przez rozmaite, drobne sposoby, które wraz z kolejnymi godzinami zaczynają być po prostu irytujące. Aby pojawiły się kolejne mapy do odkrycia na naszej wyspie, musimy wypełniać questy wymienione przy poprzednich mapach. Dopiero po ich wykonaniu możemy dalej iść z fabułą, nawet jeżeli czujemy się już na tyle silni jako gracze, aby już dawno wskoczyć na kolejną mapę. Tak samo kiedy powoli zbliżamy się do finału, nagle okazuje się, że przed nami zostaje wymienione do wykonania cały tuzin małych questów, które wymagają najczęściej jeszcze więcej powtarzania tych samych map. Szczytem jest w pewnym momencie recycling wszystkich bossów, kiedy gra zmusza nas do ponownego walczenia z nimi, bo powody. I z jednej strony rozumiem, że zostało to wytłumaczone fabularnie i ma to niby sens, ale w rzeczywistości jest to po prostu wykorzystywanie tych samych przeciwników tylko w momencie, kiedy świecą się na fioletowo, więc są innymi przeciwnikami. Doprowadziło to w pewnym momencie do bardzo ciekawego zakrzywienia czasoprzestrzeni w mojej głowie. Myślałam, że gram w Sakunie bez mała jakieś już 50 godzin, ale kiedy sprawdziłam czas na konsoli, było to zaledwie 20. Bo sama gra wcale nie zajmie wam wiele czasu, jeżeli tylko nie planujecie jej oczywiście maksować w kwestii uprawy ryżu i rozwijania wszystkiego, co jest dostępne w grze. Czas rozgrywki zamyka się mniej więcej w 25 godzinach. No chyba że postawicie na wyższy poziom trudności. Wówczas poprzeczka zostaje ustawiona znacznie, znacznie wyżej. Przeciwnicy są silniejsi i trzeba poważnie wziąć się za ogarnianie kombosów, bo na niektórych mapach może być ciężko. Zwłaszcza że pod koniec twórcy rzucają nam dosłownie całe fale przeciwników do pokonania. I nie byłoby to takie złe, bo efektowne wystrzeliwanie 10 przeciwników w powietrze za pomocą motyki ma swój urok, Gdyby nie fakt, że jest się na całkowicie zamkniętym w danym momencie terenie. Niestety w niektórych miejscach na mapach pojawiają się zamknięte lokacje, w których musimy zabić wszystkich przeciwników, zanim pójdziemy dalej. To boli, zwłaszcza kiedy po wybiciu wszystkich przeciwników nagle pojawia się kolejna fala dokładnie takich samych wrogów i wszystko zaczyna się od początku. Zdrowie zdobyte podczas wspólnej kolacji topnieje, a my zaczynamy przeklinać, bo mija też czas, a w Sakunie ważny jest cykl dnia i nocy, która to bardzo mocno wzmocni naszych przeciwników. Zdarzyło mi się niestety wycofywać się z walki, w tym samym nie zaliczając zupełnie poziomu, bo w nocy wrogowie stawali się nie do pokonania, a raczej nie do pokonania w normalnym wymiarze czasu, nie wymagającym zadawania jedynego punktu obrażeń przez następne 2 godziny. A mimo to grałam dalej, bo sama gra ma w sobie wielką siłę przyciągania w tych kilku drobnych aspektach, które czynią ją bardzo ciekawą i zwyczajnie wyjątkową, jak na tak wiele gier, których mimo wszystko miałam okazję w życiu ukończyć. I ostatecznie myślę sobie, że Sakuna to jest taki niezwykły miszmasz bijatyki i symulatora farmy, który naprawdę mnie przyciągnął z bardzo ciekawą historią, który jednak jest bardzo interesującą grą, jeżeli tylko macie odrobinkę czasu i nie przeszkadza wam, że jednak w pewnym momencie ta gra stanie się mocno powtarzalna. Jeżeli macie może 2 godzinki dziennie wolnego czasu, aby troszeczkę <laughs> wyłączyć mózg i po prostu bić potworki, a potem sadzić sadzonki, to zdecydowanie polecam wam Sakunę, jeżeli szukacie takiej rozgrywki. Paradoksalnie ta gra może was nauczyć bardzo wiele o uprawie ryżu, o takich rzeczach, o których w sumie nie myślicie w trakcie grania, a jednak w trakcie powtarzania i poznawania zupełnie nowych pojęć i techniki czytania zwojów, które pozwolą wam zostać lepszym farmerem. Myślę, że jest to bardzo ciekawy aspekt tej gry, który może wam się przydać kiedyś, kiedy zaplanujecie pojechać do Japonii i uprawiać ryż na wzgórzach. Mnie się przyda na pewno w momencie, kiedy zdecyduję się porzucić całkowicie YouTube i pozostać farmerem ryżu. <laughs> Nie, to się nigdy nie stanie. Z trudem utrzymuję jedną roślinkę kawy przy życiu w doniczce. Teraz czas na wasz komentarz na temat gry Sakuna Rice and Ruin. Czy mieliście okazję zagrać w ten tytuł? Czy jesteście w ogóle zainteresowani tego typu grami? Czy w ogóle was ten tytuł nie interesuje? Czy przeszliście i macie zupełnie inne przemyślenia na temat tej gry? Komentarze są wasze, natomiast ja bardzo dziękuję wam dzisiaj za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, możecie zostawić obrazek ziarenka <laughs> ryżu w komentarzu, albo na przykład lajka, suba, dzwoneczek, udostępnić to wideo i mam nadzieję, że spotkamy się przy kolejnym wideo, w kolejną niedzielę, przy kolejnej grze. Natomiast na dzisiaj ja życzę Wam świetnego dnia. Tak to już mówiłam, wiem i mam nadzieję, że pogracie sobie jeszcze do tego momentu w coś fajnego. Dzięki raz jeszcze i pa pa!
You're so good!